Witajcie w Kolumbii. Przylecieliśmy do Bogoty, stolicy, która skrywa nie tylko piękno, ale także tajemniczą historię tutejszych mafii. Chcemy was zabrać w niezapomnianą podróż przez miasto, które jest świadkiem nie tylko kulturalnych wydarzeń, ale również niezwykłych zdarzeń kryminalnych.
Get the fuck out!
Przygotujcie się również na agresywne sytuacje na kolumbijskich ulicach, które nas spotkały.
Chodźcie za mną!
Po lekkich problemach w poprzednim odcinku dotarliśmy do Kolumbii.
pięćdziesiąt milionów, czyli tysięcy, miliony to są tysiące. Nie, coś takiego. Pierwszą rzeczą, którą zawsze robiłem po przyjeździe do kraju, jest sprawdzenie na lotniskowym internecie, ile kosztuje karta SIM, ile kosztuje taksówka z lotniska do miejsca, gdzie jesteśmy, i to jest y, minimum.
Przeszukałem internet, aby dowiedzieć się, ile kosztuje przejazd taksówką w Kolumbii i znalazłem mojego kierowcę.
Mam tutaj ziomala. Gracias.
Welcome to Colombia, my friend. ¿Cuánto, ¿Comprende español?
Eh, un poco.
Un poquito. I, eh, inglés, so so. ¿Cuántos días en Colombia?
Eh, dieci.
¿Diez días en Colombia?
Si.
Si quiere, yo tengo transporte o lo que necesite. ¿Quiere mi número?
Si. Si.
Esperanza.
Wszystko jest ogarnięte. Kolumbia to będzie niesamowite miejsce z bardzo wielu powodów. Goście, którzy się targują o każdą złotówkę. Gościu, który mówi, jak już jedziemy do hotelu, że na pewno zapłaciłem, bo jest daleko i że jak coś, to on ma lepsze. Proponujący całą tablicę Mendelejewa od razu, wszystkie usługi możliwe od razu. Nie mogę się doczekać tego, co będzie. Uśmiechnięci, będziemy się delektowali tym pobytem w pięknym państwie, jakim jest Kolumbia.
Po godzinie podróży wreszcie dotarliśmy do mojego hotelu.
Hola. Si, si. Yo, tú eres mi amigo. Si, en, mi amiga, si. Patrz, jaki zajebisty crib. Wow. Kurde, za tak tanio? Nie wierzę, to stówę kosztuje. sto więcej, sto trzydzieści? Powiem wam tak, po tym burdelu wczoraj pomyślałem, że czas troszeczkę, wiecie, sypnąć groszem, aby się porządnie wyspać. Nie miałem zielonego pojęcia, że tak będzie wyglądało. Airbnb wchodzisz jak hotel, nie? Puerto Maldonado jak wyglądało? Tuk-tuki, coś tam, fury i tak dalej, ale wszyscy wiecie, wszyscy kulturalnie. Tutaj jest tak agresywna jazda. Ej, polatamy sobie dronem. Kur... polatamy sobie dronem. Tak będzie zajebiście. Dziewięć osób. Pomieszczenie dziewięć. Ile osób? Dziewięć. Ile kilogramów? sześćset trzydzieści. Nie palić, nie. Jak jestem dobry po hiszpańsku. Numer czterysta jeden do czterysta siedem tam, czterysta osiem, czterysta piętnaście tam. Chuj, po hiszpańsku, czytanie, pisanie, wyjście ewakuacyjne, nie? Zabawa tkwi. Tkwi. Jedziemy, proszę państwa, do restauracji meksykańskiej. Tak sobie myślę, kurde, nie no, może jestem tutaj, spróbuję lokalny. Później sobie myślę, chora, przecież Meksyk jest tak blisko. Na pewno mają dobrych kucharzy.
Jak idę sobie na meksykańskiej, ja lubiłem sobie wziąć prosto, bez, bez zbędnej kombinacji, chili con carne, zupa ostra oraz nachosy z łaką. Tyle, nic więcej, jest pięknie. Pokażemy im, jak się chodzi tutaj. Damy im trochę polskości zasmakować. Jutro idziemy na najniebezpieczniejszą dzielnicę i golimy głowę, bo już czuję, że mam e, zarośniętą panię. Ale to pierwszy zawodnik, jeśli chodzi o jaranie panie. Mamy akcję. Wychodzisz z hotelu, już od razu grafy, zajebisty styl. Podjeżdża fura z trzema ziomalami, nie wiesz co chodzi. Podziwiasz kwiatki, które jedzą. Przechodzę nielegalnie. Inglese? O, perfekto. Dobrze, proszę państwa, tak wygląda żarełko. Naczosiki całkiem dobre, już powpierałem, piweczko też.
Po żarełku udałem się na zakupy do pobliskiego sklepu spożywczego.
Lodzika, chipsiki. Kurde, ale światło, teraz jestem niebieski. Jakbym był Jezusem, ej, aniołkiem.
Kupiłem trochę chipsów, żelków i wróciłem do hotelu, aby odpocząć.
sto złotych wykupiłem sobie wycieczkę rowerową. Chodźcie za mną! <laughs> Za dwie minuty podjedzie po mnie Uber. Będzie to Eduardo Arturo i zapłacę piętnaście złotych za trzydzieści minut jazdy. Także wczoraj przepłaciłem u tych moich gości, ale to normalne z lotniska, plus czasami jak jest zabawny gościu, wiesz, że ta znajomość może rokować, bo może ci pomóc w rzeczach, których ty sam byś nie ogarnął. Eduardo Arturo Chevrolet Sail.
Debe ser aquel.
Hola, yo eh, hablo es hola, yo hablo español un poco. <laughs>
No, pero bien. ¿Vas para dónde? ¿Para el centro?
Eh, sí, es eh, bike, bicicleta, turístico.
Sí. Por la Candelaria.
Sí, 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 sí.
Ok.
Colorante, colores, mucho artístico, mucho graffiti.
Mucho arte.
Mucho arte.
Sí.
Oh.
Buenos jugadores.
Eh, Lewandowski, tu, tu, sí.
Lewandowski. Me encanta, es excelente jugador. La casa de Bolívar.
Bolívar. Ah, la casa de Bolívar.
Casa.
Sí, sí, sí.
Toda esa.
Yo, yo quiero... Eh...
Se llama la Quinta de Bolívar. La Quinta.
Sí. Nie wszystko potrafię powiedzieć, ale łączę język z Tibi, angielski, polski.
Po półgodzinnej hiszpańskiej pogawędce dotarliśmy do centrum Bogoty.
Na przykład jak widzę, że ktoś słabo rozmawia po angielsku albo ktoś słabo rozmawia po polsku, ktokolwiek miałby chciał się uczyć polskiego, to mówisz bardzo powoli albo szukasz, a oni napadają tak szybko, że to się nie da zrozumieć w ogóle. Patrz jaki psiaku, tutaj piękny. A przyszedłem pół godziny za wcześnie, ja w ogóle jestem jakiś nieogarnięty, ale jest zajebiście. Jeszcze nikt mi nie zapierdolił kamery. W ogóle mi się wydaje, że nikt mi nie zapierdolił. To zawsze, zawsze tak mówią, jest niebezpiecznie, strasznie, później idziesz i jest chill.
Miałem jeszcze chwilę wolnego, więc czas spróbować kolumbijskiego street foodu.
¿Qué es esto?
Arepa con cheese.
O, con cheese.
Sí.
Queso.
Queso.
Eso.
Con mantequilla o solita.
Mantequilla es... Eh...
Margarina, ustedes le dicen.
Sí, sí.
¿Sí?
Dobre. Ale śmierdzi tu na ulicach.
Po chwili podszedł do mnie jakiś bezdomny mężczyzna.
¿Cómo estás? Bien.
No, no. Gracias. No, no, no. No, no.
Dale una moneda para comer alguna moneda.
No.
No, yo para comer, para comer.
No.
Hágala ver, mi hermano.
No.
Hágala hambre que ya está la cara.
No. Get the fuck out. Ćpun jebany. Ale już tutaj ziomale zainterweniowali, inni Kolumbijczycy, żeby opierdolić typa.
Wstąpiłem jeszcze na kawkę do pobliskiej kawiarni.
Piękny ponczuś, piękna kawka. Nie no, pogoda jest taka z p***y, jeżeli chodzi o rowerowanie. Ale nie wiem, czy wiecie, ale zrobiłem Ironmana i tam była jeszcze gorsza pogoda, także to nie problem. Wiecie, ja tu potrzebuję bike fitting, bo nie jestem Ironmanem.
No i rozpoczęliśmy naszą wycieczkę rowerową po Bogocie.
Tutaj były sekretne w tym budynku pomieszczenia policji i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym tutaj się no, złe rzeczy działy. Można się, proszę państwa, poczuć jak w sercu peletonu, nie? Jazda na kole za kimś.
It's all known for their traditional Bogota food. All the restaurants are good. Currency to make art. You have lemons, make lemons. Plaza Bolivar. In nineteen eighty-five, the M nineteen attacked the Justice Palace, took the justice hostage, made a bunch of demands. Government counterattacked, and they had tanks here shooting into the Justice Palace building. Building was totally destroyed. More than a hundred people were killed, including eleven of the twelve Supreme Court justices. November nineteen eighty-five.
It wasn't that uh, long ago.
No, not that long ago. Yeah, so more than a hundred people were killed, including eleven of the twelve Supreme Court justices. And apparently Pablo Escobar, the cocaine king, helped finance that attack, destroyed the evidence they had against him. Ironic thing is that a couple years after the attack, mobilized, turned into a political party. Today, some ex-leaders M nineteen are in Congress. And one of them, Gustavo Petro, was mayor of Bogota, and a year ago he was elected Colombia's president. He's now Colombia's president, which you can imagine is a little bit controversial. In his one year of presidency, there have already been three big scandals, including about a couple of weeks ago, his oldest son was arrested for taking narco money for his father's campaign. And the son also stole money from his father and used it to buy mansions, to buy expensive cars, et cetera. So a lot of people are comparing this scandal to the one I mentioned before in the nineteen eighties, when the Samper government got money from the Cali cartel. So there's a lot of parallels.
Jest jedna zasada. Jeżeli jedziesz długo z górki, to znaczy, że będziesz musiał jechać długo pod górkę. Koniec, kur... kropka.
D J Lou is one of Bogota's best-known street artists.
But I think there is a lot of painting with this style like this.
Okay? Yeah, you'll see a lot of that around.
Uh, here, yes.
Yeah, yeah, yeah.
But it's only her doing it, or it's like that?
No, it's, it's him. It's a man.
It's him. Uh, sorry, it's him, or it's like a, his style, and people are like also doing.
I think he's the main one who does it.
Okay.
Yeah. It's another one of Bogota's best-known street artists. But Popeye, unfortunately, has a negative image in Colombia because Pablo Escobar's most notorious assassin was nicknamed Popeye, the guy who killed more than more than three hundred people personally. And Colombia doesn't have a death sentence or life sentence, so Popeye did thirty-five years in prison, got released, went back to Medellin, and Popeye was doing tours. So you can imagine, I murdered fifteen people there, I murdered a dozen people there, now give me a tip. But he started partying with mafiosos, started threatening people, they put him back in prison, and he died of cancer. Don't feel sorry for him.
Flaga Kolumbii ma e, żółte, e, takie na połowę, co ma świadczyć o złocie, które tutaj jest. E, niebieskie, które świadczy o morzu i o niebie. I czerwone, które mówi o e, krwi. O. Influencerzy.
Small, very wealthy population, small middle class, a lot of poor people. So the poor people here don't have very much, but at least they have nice views. Yeah? Yeah, no, it's super exciting. When they have good things here, they really go out. It's super exciting. And they also play blind football here. I don't know if you've seen blind football, like soccer football, but blind people.
The ball has like something like balls, uh, no, the bells inside.
Yeah. The bell or ball bearings, yeah. No, it's international sport. I know they play in Holland and the U K. The players are blind, so the ball has ball bearings, yeah, or bell so they can hear it when it rolls.
Yes, yes.
Hi, welcome to Colombia.
Here in, in, in Colombia, I think when you ask uh, someone uh, to speak like slower in Spanish or something like this, they they don't give a fuck. They they speak the regular speed, thinking that they will understand you.
De Polonia.
Si. Tu, tu Lewandowski.
Lewandowski.
Si. Dobrze, wyszła jakaś sytuacja, że robimy sobie wspólne foto z uczniami, będzie śmiesznie. Perro, perro. You look uh, like a person who likes dogs, you know?
I love dogs, yeah. Sometimes they're better than humans, to be honest.
Of course.
We're not that great.
We don't deserve them.
Honestly, truly.
I, I started my mission when I was born to pet every dog I see, you know?
I respect that. How's it going?
Yes.
Are you doing awesome?
I'm trying to, you know?
I, yeah, I get that. Especially it's hard when they're stray, you know?
Nagle zauważyliśmy jakąś dziwną akcję dziejącą się po drugiej stronie ulicy.
Gościu goni go z maczetą. Napali gościa maczetą i tym, ale maczetą tępą stroną go bił. Okej, dobra, Bogota i to tak wygląda dookoła, ale jaja.
That one's by Ere. She's one of the few women street artists in Bogota. And you see a lot of European-style homes in this neighborhood. It's funny how they have those peaked roofs, right? That's for snow. But here it never snows. And who knows this, the T V program Ugly Betty? The Colombian version was filmed in that house there. That was Ugly Betty's house. Yeah.
Betty La Fea?
La Casa de Betty.
What kind of program is it?
They know it. But it was uh, like a mini series, or it was a...
It was a full-blown series. No, very popular with uh, the Hispanic community in Mexico, yeah, Southern America, and also
Yeah. Well, all of Latin America.
And what is it about?
Exactly as the title would imply, it's about the ugly duck to beautiful swan story.
Ah, ah, okay, understand.
Yeah. About how how hard life is being an ugly woman, like that.
Really?
Yeah.
But she had, she was a woman, she wore like eyeglasses, and she had braces,
Yeah. Yeah.
Ah.
and she worked in the fashion industry.
Przewodnik zaprowadził nas do pracowni lokalnego artysty.
What a cool place.
I use this print to make it, this print. And this one is for full color, okay? This is seven layers to make this one.
Seven.
Yes.
And those uh, those holes are like the anchors, yes, of the...
Yes, yes. The first thing that I made is to put the paper, all the paper that, that I'm gonna use this way, okay? Together. And then I use a tool to make the holes. The same time all of them, so I have the same uh, re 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 registration marks for all of them, okay? And this is the single layer version.
My mom would say, don't paint on the walls.
Yeah. You say, hey, why you don't pay on this?
Patrzcie, to jest ten naj, największy ptak, który e, jest w Peru, a tam ciekawa budowla. To ta babeczka R.
Three one two?
Oni tutaj zbierają śmieci i e, tak się czyści miasta, że ci ziomale, tak jak widzieliśmy wcześniej, chodzą i wybierają. Wow, ale zajebiste, naprawdę. Grafy tu mają tak pojebane. sześć tysięcy czterysta dwa dwie osoby zabite przez żołnierzy, aby zarobić pieniądze, bo oni za zabijanie ludzi z, z obcej partii dostawali siano i robili tak, że po prostu łapali jakiegoś dzieciaka, przebierali go za właśnie tą partię i, i mieli pretekst, żeby go zajebać i dostać siano.
He said number of innocent young men killed by and recently.
Teraz wchodzimy do miejsca, gdzie się robi kawę, całkiem ciekawe. Wow! What the fuck? What, what's going on here?
<laughs>
Who did it?
Well, the owner here, he he goes to Europe to sell coffee at coffee fairs. So one year he brought back several signs in Polish.
Yes. It's like, you know what, what does it mean?
Yeah, yeah. So I, I think it's from like the old communist days.
Okay. Mm, communist, yes, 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 yes.
Yeah.
That's so funny, that's so funny. Tutaj fajnie widać, jak ciekawą geografię ma Kolumbia. Mamy trzy pasma górskie e, i ogólnie mamy pięć regionów, które można rozdzielić. Jest jeszcze szósty tutaj, te wyspy i chyba tam. Ale ciekawe jest to, że chyba do trzynastu się mówi, że jest trzynaście. Ja tutaj wam podrzucam link filmu Geography Now. trzynaście różnych takich miejsc, jak to się mówi, e, że mają e, różną ekologię. Tutaj przebiega taka autostrada, która jest od Stanów Zjednoczonych na sam dół e, Ameryki Południowej, przez całą Amerykę. Tylko w jednym miejscu Nie da się przejechać. Tutaj pomiędzy Panamą a Kolumbią jest e, park i tutaj nie da się te, tędy przejechać. Musicie brać e, jakąś łódkę albo coś takiego. Co ciekawe, ostatnio w Kolumbii była ta sytuacja, może kojarzycie, że zaginęły dzieci.
Samolot Cessna dwieście sześć zaginął pierwszego maja w Kolumbii z powodu problemów z silnikiem. Wkrótce potem w amazońskiej dżungli znaleziono wrak maszyny z ciałem pilota, ale brakowało sześciorga pasażerów. Po poszukiwaniach znaleziono ciała dwóch z nich, kobiety i mężczyzny z lokalnej społeczności Uitoto. Nadal brakowało czwórki dzieci, rodzeństwa w wieku trzynastu, dziewięciu, czterech lat i niemowlęcia. Po trzydziestu dziewięciu dniach od katastrofy wojsko odnalazło dzieci w pobliżu granicy między prowincjami Caqueta i Guaviare, w dobrym stanie, choć lekko odwodnione. Przetrwały, żywiąc się owocami i nocując w szałasach z gałęzi.
You notice this guy's got his parts tied up. Can you guess why? Apparently it's because there's a fish in the rivers that drinks urine. It's a skinny fish that swims right up to your urethra. It's got barbs on it. Gets stuck there. What happened to you?
But, but, but it's, uh, it's, it's, it's fake.
No, it's true.
I was uh, in Amazon with some people like living their whole life, and they told me, the guy who was there like a guide, that uh, he never see uh, this type of uh, accident.
Uh-huh. Yeah.
He only saw once uh, when it went to the lady, but not to the P P part, but uh, you know. Th- this is what he told me, that this is the urban legend. Idziemy teraz na targ owoców.
Nasz przewodnik zaprowadził nas na malowniczy lokalny targ, gdzie rozciągały się stoiska pełne kolorowych owoców i warzyw.
Odnośnie awokado warto sobie poczytać na temat mafii, która przejęła ten biznes. I
Awokado stanowi ważny sektor gospodarczy w Meksyku, a znaczna część meksykańskiego awokado trafia do Stanów Zjednoczonych, co sprawia, że jest to bardzo lukratywny biznes. Kartele narkotykowe wykorzystują ten sektor jako źródło dochodów, wymuszając opłaty od producentów i manipulując cenami na rynku. Mogą również wywierać presję na producentów, aby ci działali zgodnie z ich interesami lub ograniczać produkcję w celu podniesienia cen.
nie mieliśmy degustację trzech różnych rodzajów awokado, bardzo dobre.
But they have three varieties. This is the regular, the plain tree tomato. Tree tomato crossed with mango. Tree tomato crossed with mora, raspberry tree tomato.
Wow.
Yeah?
Który smakował tak, jak, mm, trochę jak poziomka. Był też bardzo kwaśny, dobry. Fajnie, proszę Państwa, mieliśmy tutaj okazję skosztować bardzo dużo różnych ciekawych owoców. Niektóre już tutaj jadłem, bo były podobne w Limie. In here you, in here you can think that something is sour, but then uh, you realize it's sweet. It's so you, you, you never know.
Mire, hágale, Sarita.
Oh, foto, foto.
Posmakowaliśmy jeszcze trochę lokalnych owoców i zakończyliśmy naszego rowerowego tripa.
Ostatnia dzielnica to była Czerwonych Latarni. Tam nie wypadało nagrywać z dwóch względów, bo były cycy, a dwa dlatego, że byli panowie, którzy pilnowali cycy i nie chciałbym dostać w pierdolu, a co gorsza, żeby mi kamerki zakosili. O ch**, tu chodzi z tymi gołąbiami. Czemu ich jest tak dużo?
Wciąż nie miałem karty SIM, dlatego wyruszyłem na poszukiwania.
Znalazłem, k***a, udało się. No, tenemos SIM card. Dobra, jednak nie znaleźliśmy, idziemy dalej szukać. Wziąłem.
Pachnie, znaczy się. Dobrze, proszę Państwa, także polecam Wam zawsze pójść do takiego punktu. Pan Wam zrobi wszystko, pani yy, obsłuży Was.
Niestety w tym momencie również nie udało nam się niczego załatwić, więc lecimy dalej.
Szkoda, bo straciliśmy tyle czasu. Spalamy. Dobrze, proszę Państwa, może tutaj. Próba druga. W końcu zadziałało, także zajebiście.
A że trochę już zarosłem, nadszedł czas, aby udać się do fryzjera.
Fryzurka się tutaj szykuje nam, także zobaczymy, co to będzie. Jak na razie jest spoko. Wydaje mi się, że umiejętności średnio zaawansowane, ale na pewno y, gorzej niż w Afryce nie będzie. Yo soy eh, Julio Iglesias. A, sí, sí. Perfecto, gracias. Zaczes trochę jak babcia robiła, ale nie jest źle, nie, nie, nie przebije ten. Barbara, jeszcze zostałem ogolony tutaj, wyglądam perfekcyjnie. Gracias, amigo. Sí. Wypierdala miasto tutaj, czyk. Skocznia, Adam Małysz po polsku wylądował. Nie no, zrobimy sobie lekkie zburzenie, bo ja wolę, jak jest tak trochę lepiej. Robimy sobie tak, że sobie zaczesujemy to. No, zejdzie, zejdzie, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. Przepiękna uliczka, proszę Państwa. Perro. Na co trzecim rogu można zobaczyć pana z Perro. Si, si, foto.
Una foto, jefe.
Es, es video, es video. Qu- ¿Cuánto años tienes?
diecisiete, dieciocho, veinte, veintidós.
¿Cómo te llamas?
Holman.
Holman?
Holman.
Holman, no.
Holman. Ah, bueno.
Okej, okej.
Siempre presente, marica.
<laughs>
Lavaste mi amor,
Perfecto. No alcohol. Tu.
No, alcohol, alcohol no.
No, eh, ah, no, no. Eh, sí, sí, no alcohol.
No trae alcohol.
Pero rico, rico.
Pero es rica.
Rico, rico, sí. Ah. Ciao, ciao. W tym wypadku to dzieci mnie poczęst- poczęstowały alkoholem. Gościu powiedział, że mam dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, ale nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że to były kajtki. Szczególnie tych dwóch gości. To mogło być młodziutkich. Dobra, znaleźliśmy skunowską miejscówkę. Fajnie.
Zdecydowałem się na godzinny spacer do hotelu, nie korzystając z taksówki, aby móc delektować się pięknem Bogoty. W kolejnym odcinku ruszymy dalej.